Cześć, tu Jerzy. W dzisiejszym odcinku Soku z Jednorożca będzie znowu cydrowo. Na początek o co biega z cydrami. Już pokazywałem parę odcinków, gdzie brałem po prostu taką banieczkę specyficzną, piątkę. <clears throat> Do tego brałem 5-litrowy soczek z kartona. Soczek do środka, do tego drożdże i właściwie cydr po 2 tygodniach już się... Przecież nawet po tygodniu już się daje na picia. Nadaje do wypicia. Ten cydr ma 1,5 tygodnia. Różnica, która była taka, to ja do niego dodałem jeszcze chmielu Mozaik chyba, tak, mozaika dodałem. Na zimno po prostu tylko wsypałem kilka grudek, tam może z 6 grudek wsypałem. Teraz jedna istotna rzecz, o tym już kiedyś mówiłem. Chmiel pływający na powierzchni ogranicza pianę, więc można dużo więcej soku wlać. I w tym momencie nawet jeżeli to było... Ja wam pokażę. Widzicie, jak go wlałem? On jest prawie po dekielek. Po cały tenki dekielek właściwie pomiędzy taflą jakby tego wierzchu, a tym środkiem to nawet centymetra nie miało. I w czasie fermentacji tylko czasami ten pianka tam dochodziła do tego. W każdym razie radziło sobie. W każdym razie nie wam będzie. Teraz tak, zmiany jakie zrobiłem w tym cydrze były następujące. Po pierwsze, udało mi się kupić na necie, nie wiem jaki to jest browar, gdzieś szukałem po nazwie. Jeden z piwowarów pokazał mi, że można zdobyć coś takiego. Curacao to jest jedno, znany składnik Witbira. Pikuś, ale to jest dużo lepsze. Widzicie? Nie wiem, czy to ładnie widać. W każdym bądź razie są to suszone skórki pomarańczy bergamotki. Bergamotka to jest składnik herbaty Earl Grey. A tak naprawdę to są po prostu takie po prostu skóreczki. Tylko że one są tak aromatyczne, że to po prostu stawiasz się metr od siebie i czujesz, jak ona pachnie. I wam powiem, że po prostu dodałem słownie taką jedną skóreczkę na 5 litrów i czuję w tym taką cytrynę, że po prostu wow. Do tego drugi motyw, który zrobiłem, to po tygodniu fermentacji dodałem jeszcze skruszonych kulek kolendry. Czyli tak naprawdę składniki Witbira po całości. I wam powiem, że w tej chwili ten chmiel amerykański plus pozostałe składniki dają taki aromat, że po prostu ja zaraz chyba jakoś wykombinuję, żeby się pozbyć. O, nawet wypłynęła skórka. Chodź, chodź tutaj. O, skórka wygląda tak. Po półtorej tygodniu fermentacji. Dobra, ale cydr jest ciekawy, oczywiście jest super wytrawny. Ja go sobie dosładzam, dodając jedną tableteczkę stevii. Takie malutkie te mam kupione w stewie. Przed samym podaniem po prostu dodaję sobie tę tabletkę na pół litra i jest <clears throat> moim zdaniem super. Jak ktoś nie lubi za bardzo wytrawnych. Co tu więcej powiem?
Nie mam siły po wczorajszej imprezie. Dobra, w każdym razie uwielbiam cydry. W tej chwili pójdę sobie we wtorek, chyba zakupię kolejną bańkę albo dwie i wstawię tak, żeby było rotacyjnie, bo na te upały to po prostu nie ma nic lepszego niż dobry, schłodzony cydr. Po prostu nie ma nic lepszego. To ma ile? Na starcie miało 8 albo 10 BLG, tam zależnie od typu soku. Więc to ma 4 V, może 4,5 max. Więc na taki zimny upał to poza piwem też cydr się nadaje. Dobra, nie będę was więcej męczył, na dzisiaj dosyć. W przyszłym tygodniu zrobię <clears throat> kontynuację truskawki albo rabarbar, bo rabarbar się właśnie wkręca, jest najlepszy sezon na rabarbar, więc rabarbar, chyba że gdzieś znajdę agrest, to też trzeba rozpocząć. I tu ja chyba będę kontynuował metodologię taką, że będę brał owoc, ładuję go do bańki tej dwudziestki, którą ładowałem truskawkę. Na zasadzie takiej, że pierwszą burzliwą fermentację robię w dwudziestce, jak tylko ona przebuzuje, już widzę, że piany nie będzie, pozbywam się osadu, pozbywam się wszystkiego, ładuję to w dziesiątkę i w dziesiątce już sobie ładnie dofermentowuję, doczekuję swojego czasu, już napchana po dekielek sam, tak? Dobra, to w przyszłym tygodniu, a dzisiaj ja muszę spokojnie dojrzeć i dotrwać do wieczora w jakiś sposób. Pa!